Cześć, a dzisiaj zrobimy test gumy Orbit Refreshers o smaku tropikalnym. Bardzo ciekawa guma do żucia, po którą ja mam okazję dość często sięgać, z tego względu, że to jest właśnie produkt bardzo oryginalny, bardzo unikalny. Tutaj przede wszystkim jeżeli chodzi o smak. Ja jestem fanem smaków tropikalnych, dlatego też stąd ten konkretny wybór. Najbardziej polecam właśnie Wam tę wersję smakową. dwanaście takich gum w środku, dwadzieścia sześć gramów ma takie opakowanie. No i cena w sklepach około sześć złotych za taki produkt zapłaciłem w sklepie spożywczym. To, co również ważne, jest to produkt z oznaczeniem sugar free, a, za, a zatem jest to generalnie guma bez cukru, co na pewno też dość dobrze tutaj bardzo pozytywnym czynnikiem jest, jeżeli chodzi o ten konkretny produkt, prawda? Co do wartości odżywczych, tutaj mamy podane je w przeliczeniu na sto gramów i jak sami widzicie, wartość energetyczna sto siedemdziesiąt kilokalorii, tłuszcz zero gramów, w tym kwasy tłuszczowe nasycone zero gramów, węglowodany sześćdziesiąt dziewięć gramów, w tym cukry zero gramów. No i macie tutaj napisane alkohole wielo, wielowodorotlenowe, poliole, cokolwiek to jest, sześćdziesiąt dziewięć gramów, białko zero gramów i sól zero gramów. A jeżeli chodzi o skład, oczywiście możemy się tutaj z tym składem zapoznać, wszystko mamy dokładnie opisane. Ja tutaj nie będę tego wszystkiego czytał, bo myślę, nie ma to większego sensu. No a sprawdźmy, jak ten produkt prezentuje się w środku, tak? A zatem w środku spójrzmy, tutaj możemy sobie łatwo oczywiście tę gumę, to opakowanie otworzyć. No i w środku prezentuje to się w następujący sposób. Ja już tu większość tych gum, że tak powiem, wyjadłem. Natomiast taka pojedyncza właśnie guma do żucia prezentuje się w taki sposób. Taka kolorystyka dość ładnie wygląda, prawda? A jeżeli chodzi o zapach, taki bardzo gdzieś tam wchodzący w zapachy tropikalne, jakieś tam ananasy, coś takiego bym powiedział mniej więcej, tak to pachnie. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o smak, no to teraz Wam powiem, bo próbujemy. No i w smaku naprawdę dobra, słodka, gdzieś tam wyczuwa się naprawdę te smaki tropikalne. Zresztą zobaczycie, jeżeli spróbujecie właśnie tej konkretnej gumy. Dość intensywna. Myślę, że tutaj jeżeli lubicie tego rodzaju klimaty, no to będziecie naprawdę zadowoleni, jeżeli lubicie takie intensywne smaki gumy do żucia. No i jeżeli chodzi zatem o moją opinię, no to jak najbardziej polecam Wam ten konkretny produkt. Jestem ciekaw też Waszych spostrzeżeń na temat gumy Orbit Refreshers o smaku tropikalnym. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie o tym produkcie. Zachęcam także do subskrypcji, jak i również do zostawienia polubienia pod nagraniem. A tymczasem to wszystko. Do zobaczenia.